I bimbery blueberry wolne do konie.
Tak.
To też jest koń skostniały, wcześniej urodzony. No i to jest taki typowy dwulatek i typowy sprinter. Matka po Kodiaku. Po Kodiaku właśnie jest ciężko kupić roczniaka, bo te konie są dwulatkami ostre, szybkie, bystre i on robi takie wrażenie właśnie takiego Kodiaka. Jest po Dandymanie, Dandy Man to też sprinter i no, robi takie naprawdę wrażenie wczesnego, szybkiego dwulatka. No i zobaczymy, może uda nam się go przygotować na pierwsze starty. No jest też takim łobuziakiem właśnie, on jest taki trochę pobudliwy. Nie, ale zobaczcie, ile to jest taki typowy irlandzki dwulatek. Krótkie, małe, dużo masy, mięśni, podobny do tego poprzedniego siwego po Taumajazie. I to sama energia i szybkość w nich kipi, no dokładnie. To strasznie fajny koń. I to taki typowy na krótko sprinter. Ło! Nie, on się nas boi. Dobra, Johnny, dobra. O! Też się boi po mokrym. Dobra, do domu.
No to już sama
No właśnie ten jest gotowy i to widać, że może jakby dwulatkiem już.